Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku piętnastu saszetek z Champions League. Lecimy sobie, miejmy nadzieję, że wpadnie coś wow. Mam taką cichą nadzieję. Dajcie znać, jak u was idzie zbieranie tej kolekcji. Tutaj bez hitów niestety. My szukamy oczywiście kart Chrome, Pro Elite oraz autografów. No i Gaviego. To też, też jest dość istotne, żeby go znaleźć. Klub sto Benzema. Patrzyłem, że zostało mi około stu saszetek. Mam nadzieję, że na te sto saszetek ten Gavi wpadnie. Ben Chilwell. Bonucci. Okej. Danilo Pereira. Where is Gavi? Jak nie Gavi, to może autograf albo proelitka. Ale no, widocznie nie. Tu mamy też Stegen. O, Isak na karcie Krystal. No już nie, nie chcą dawać nic, to niech dają chociaż te krystale. Okej. Krystal kolejny. Chyba jesteśmy spisani na krystale, tak zauważyłem. Barisic. Kolejny krystal. Jezu, ta się nie chce otwierać tak jak chcemy. Nie musi być ukryty autograf. Bastoni, Lipsk. Nie, nie jest Bayern Monachium.
Lecimy, o Jezu, co ja to tak obracam? Fernandez, B V B, Torres. Maignan. No ten odcinek ewidentnie nie oddaje. Olivier Giroud. Mam nadzieję, że chociaż jeden jeszcze odda. Odegaard, Dest, Gnabry, Albiol. Eder Militao. A Gaviego dalej nie ma. Może to jest najrzadsza karta, jaka jest Gavi w ogóle. No to wychodzi ogólnie. Czemu ja je tak obracam? Hernandez. Next Gen i Klub sto Cancelo. Bastoni, Militao, Lemar. Depa, już myślałem, no nie. No i ostatnia saszetka. No ten odcinek to nie oddał w ogóle. Nareszcie, okej, dobra. Odcinek do zapomnienia. Trafiliśmy trochę kart Crystal, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem kart Crystal. Ja wam serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu. Zapraszam was również na grupę na Facebooku. I trzymajcie się. Pamiętajcie, napiszcie, jak wam idzie zbieranie danych kolekcji i czy w ogóle zbieracie. Siemaneczko, cześć!